Projekt U F O. Serial, który z jednej strony porwał mnie vibe'em P R L-u, a z drugiej strony porządnie wynudził zbędnym rozciąganiem niepotrzebnych wątków. Poza tym w raptem czteroodcinkowym serialu upchnięto za dużo, przez co całość przypomina jedzenie kiełbasy upaćkanej słodkim kremem. Ale jak to mawiał kolega Geralta z Rivii,
Po kolei, jeśli łaska.
Po kolei, jako żywo.
słuchaj, szybciutko streszczę ci dwa odcinki i sam ocenisz, czy coś tu nie gra. Serial zaczyna się od zakładu napraw elektronicznych Fala, a konkretnie od neonu. Jest noc, przychodzi Albus Dumbledore i gasi wszystkie światła. Całkiem fajna scena. Właściciel tego zakładu, Zbigniew Sokolik, śpi na nierozłożonej kanapie. Budzi go aparatura przypominająca wyposażenie krypt z Falloutów. Jako że chłop odbiera jakiś podejrzany sygnał, wyrusza rowerem z uroczym koszyczkiem z przodu. Jadąc lasem natrafia na przewróconą latarnię oraz łunę zielonego światła. Zbyszek jest podniecony, roztrzęsiony, no można od razu się domyśleć, że naprawdę długo czekał na taką chwilę. I co? Zbyszek robi tylko jedno zdjęcie, bo po co miałby zrobić kilka zdjęć z różnych stron, z różnych kątów? Jeszcze przecież wtedy ktoś by mu uwierzył w coś, co Zbyszek chce udowodnić całe życie. W następnej scenie Hubert Urbański nie prowadzi milionerów, a spotkanie wyznawców teorii spiskowych. Na spotkaniu można dostrzec Ryśka z klanu tuż za Karolem Wojtyłą. Jan Polgard, bo tak nazywa się postać grana przez Adamczyka, to naukowiec, który w swoim programie telewizyjnym obala różne teorie. A tutaj na tym spotkaniu pojawił się, by promować książkę. Ostatnim prelegentem jest Zbyszek Sokolik. Chłop opowiada o ufolutkach, ale zauważa, że wbrew potocznym opiniom nie przychodzą oni z kosmosu, a mieszkają pod wodą. Polgard wchodzi w dyskusję ze Zbyszkiem, drwi sobie z niego,
Przepraszam.
ale gdy Zbychu wyciąga zdjęcie, Polgardowi trochę mięknie kuśka. Do tego stopnia, że po spotkaniu, gdy podpisuje książkę Zbyszkowi, zaprasza go do swojego programu. Zbychu się zgadza. Później w ciągu pięciu minut mamy kilka scen. Polgard jedzie z żoną, dojeżdża do miejsca pracy, daje fachowcowi zdjęcie do analizy oraz jedzie do domu zobaczyć, że żonę masuje jakiś tam Azjata. A gdy Adamczykowi czeszą wąsy, <laughs> nie włosy, tylko wąsy mu czeszą, dowiadujemy się, że zdjęcie wygląda na autentyczne. Pięć minut na taką informację to długo. Owszem, twórcy celowo dają najazdy kamerą na powiedzmy dzwony z P R L u, czy też na buty, widzimy kostki do auta. No ogólnie twórcy pokazują, że nie żałowali dolarów na oddanie realiów. Tylko między innymi przez to w tym serialu jest dużo scen, które spokojnie można byłoby wyciąć, a serial nie ucierpiałby na dramaturgii czy na tempie.
Oczywiście dochodzi do debaty, podczas której Polgard ośmiesza zdenerwowanego Zbyszka. Zbyszek strzela focha, kompletnie nie rozumiejąc, że zamiast strzelać focha, powinien strzelić trochę więcej fotek i miałby po prostu dowody. Polgard na stołówce rozmawia z podstarzałą femme fatale, w tej roli pani Ostaszewska, której gra aktorska jest, jakby to delikatnie ująć, beznadziejna.
Dlatego ja też muszę koniecznie z tobą porozmawiać. Ale nie tutaj.
Zbyszek wraca z Warszawy i przez trzydzieści sekund wychodzi z P K S u. Ja wiem, twórcy chcieli się pochwalić P K S-em, ale trzydzieści sekund to bardzo dużo, jeśli chodzi o język filmowy, zwłaszcza że tutaj się nic nie dzieje, bo on tutaj wzdycha, że jest rozczarowany podróżą, no ale już wiedzieliśmy o tym wcześniej, to jest powtarzanie. W domu Zbyszka czeka na niego milicjantka. Dziwna, trochę stylizowana na policjantkę z Fargo kobieta przynosi mu telewizor do naprawy. Dialogi między nimi pozostawiają wiele do życzenia, jak większość dialogów w tym serialu. Co więcej, mamy jakieś dziwne najazdy kamerą, które chyba miały nadać aurę tajemniczości tej kobiecie, a zamiast tego to się gryzie w ogóle z resztą serialu. Julia Borewicz, bo tak nazywa się postać grana przez Julię Kijowską, wraca do domu. Wraca do domu, gdzie szuka córki, która poszła nad jezioro. Szuka jej, a gdy ją znajduje, to przypomina jej i nam, że tej córce nie wolno chodzić nad jezioro, a potem się przytulają. Zbyszek w barze rozmawia z potomkiem Bogdana. Zacny i dzielny husarz zapewne przewraca się w grobie na wieść, że jego prapraprawnuk zamienił biało-czerwone skrzydełka na komunistyczne pagony.
Ładnie to tak?
Polgard jedzie do Ostaszewskiej, gdzie testuje popularne w tamtych czasach łóżka wodne. Twórcy bardzo subtelnie podkreślają przyprawianie rogów mężowi Ostaszewskiej. Po obowiązkowej w produkcjach Netflixa goliźnie podstarzała femme fatale okropnie mlaska i po zdradzie męża zdradza Polgartowi, że jego program otrzyma gorszą godzinę emisji na rzecz programu pewnego hipnotyzera. Warsztat aktorski stoi tutaj na solidnym poziomie M jak miłość.
Wiesz, że cię lubię. Może mi nawet w jakiś sposób zależy na tobie.
Ruda żona Polgarda odkrywa zdradę męża i postanawia ogolić mu głowę. Dochodzi do małżeńskiej kłótni, która ani nie jest na serio, ani też nie bawi. Aktorzy wyrzucają z siebie dialogi, które nie pasują do pracy kamery ani scenerii. Otoczenie nie koresponduje z treścią, między parą nie ma żadnego napięcia ani nawet stawki. Dawno nie widziałem tak jałowej kłótni. Polgard jedzie do szefa i to jest kolejna długa scena tylko po to, abyśmy się dowiedzieli tego, co już wiemy, czyli tego, że wedle szefostwa formuła jego programu trochę się wyczerpała.
Później w telewizji leci przez chwilę Roman Polański hipnotyzujący ludzi, a Polgard otrzymuje telefon od sekretarza partii. Sekretarz zachęca Polgarda, aby zbadać najnowszą sprawę, a mianowicie jakiś rolnik twierdzi, że został porwany przez U F O. W sprawę zostaje również zaangażowany Zbyszek, który jedzie na miejsce i dopytuje rolnika, co tam się wydarzyło. I w tym momencie kończy się pierwszy odcinek. Liczyłem, że serial celowo otworzył wiele wątków, aby później wszystko spiąć ładną klamerką, no ale nie. W drugim odcinku dochodzą kolejne wątki, które są, bo są. Sprawiają iluzję tego, że coś się dzieje. Dowiadujemy się, że Zbyszek w dzieciństwie łowił ryby na prąd i zabił brata, to znaczy wszyscy myślą, że on zabił brata, a on uważa, że nie zabił, tylko że porwali go ci kosmici z wody. Polgard dowiaduje się od sekretarza, że lepiej by było, żeby to całe uprowadzenie kosmitów okazało się prawdziwe. Julii Borewicz pogarsza się wzrok, a dodatkowo poznaje agentów rządowych, których jeden mówi w ten sposób.
My w sprawie niejakiego Józefa Kunika.
Polgard robi sobie zdjęcie z jakimś facetem, bo tak, to jest kolejna scena bez sensu. Później Polgard godzi się ze Zbyszkiem, pijąc brudzia. Polgard w hotelu poznaje kobietę z wesela i idzie z nią do łóżka, bo tak. Polgard ze Zbyszkiem jadą z tym chłopem na miejsce wydarzenia i zobacz, czy ta scena czegoś ci nie przypomina.
You. You're finally awake. You.
Z kolei femme fatale przekonuje męża sekretarza, że też musi jechać tam, gdzie Polgard i go pilnować. Czyli pozornie dzieje się bardzo dużo, ale w zasadzie dzieje się bardzo mało. Dalszej fabuły zdradzać nie będę. Powiem tylko, że serial trochę opowiada o tym zdarzeniu całym z U F O, trochę o manipulacji, trochę o walce o sprawę, trochę o wpływie partii na ludność, trochę o radzeniu sobie z traumami, trochę też stara się rozbawić, trochę przestraszyć, miejscami skłonić do refleksji i tak dalej, i tak dalej. Tylko moim zdaniem za dużo jest tego trochę. Tych wątków jest tyle, że zostały rozmydlone, nie są angażujące, tempo też nie pomaga. Poza tym serial skacze po stylach. A to udaje Stranger Things, a to nawiązuje do Fargo, a to stara się przedrzeźniać komunizm jak dawne komedie. Za dużo tego jest, przez co serial jest nijaki, a największą wadą są nie tyle bohaterowie, co ich odpychająca natura, ponieważ w projekcie U F O nie miałem komu kibicować. Jan Polgard to obleśny babiarz i karierowicz, który nie docenia żony i kogo tylko może, to chce wykorzystać.
Ale wezwałem cię tutaj dlatego,
Dużo osób chwali u niego aktorstwo, ale ja tam widzę siłę kostiumów i makijażu.
bo organizujemy
Postać Polgarda składa się głównie z jego stroju, fryzury i samochodu. Aktorsko Adamczyk naprawdę niewiele dołożył.
Z kolei Zbyszek to odpychający dziwak, on już jest lepiej zagrany, ale i tak nie wiesz, o co mu chodzi. Ale ta niewiedza cię nie intryguje w taki sposób pozytywny, tylko upewnia cię, że gość jest śliski i nie chcesz mieć z nim nic wspólnego. Ponadto, gdy wychodzi na jaw, jak Zbyszek traktuje rodzinę, to już w ogóle jego dramatyczną sytuację masz daleko gdzieś. Zupełnie nie przejmujesz się jego losem. Z kolei policjantka Julia to dziwaczka, z którą trudno się zidentyfikować. Żadnej postaci twórcy nie podarowali czegoś, co mobilizowałoby widza do sympatii. Za to w serialu istnieje mnóstwo przeciągniętych scen, kiepskich dialogów i niepotrzebnych zabaw reżyserskich. Tak czy siak uważam, że serial może się komuś spodobać, bo jest na tyle specyficzny, że rzeczywiście może trafić w kogoś gust.